Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W obwodzie donieckim Rosjanie zajęli Krasnyj Liman i tym razem nie chodzi tu o ten, który się znajduje na północ od Słowiańska, który już przechodził z rąk do rąk ze 3 razy, a o wioskę o podobnej nazwie pod Pokrowskiem. Walki tam są cięższe niż myślałem, jak widać Ukraina jeszcze jakieś siły ma. Na pewno utrzymają się tam do wizyty Putina u Trumpa. Czy do wizyty odwrotnej, to już czas pokaże. Przyznam szczerze, myślałem, że w lato Rosjanie będą atakować trochę mocniej. Chyba rzeczywiście Putin liczy tutaj bardziej na jakieś rozwiązanie dyplomatyczne. Wiemy już natomiast, gdzie Trump się spotka z Putinem. Rząd amerykański miał bowiem wynająć sześciopokojowy apartament w Anchorage. Przyjęcie dla mnie dosyć skromne, jak na dwóch <laughs> prezydentów i to takich dużych państw. No ale wiadomo, że tu nie chodzi o jakieś luksusy, zresztą no na Alasce to też trudno chyba trochę o jakieś większe takie domki o odpowiednim standardzie. Chociaż oficjalnie to miejsce spotkania to jest jeszcze tajne. Putin jakby nie patrzeć ma też dużo powodów do obaw, jeżeli chodzi o taką wizytę. Szef NATO Mark Rutte stwierdził, że szczyt Putina z Trumpem na Alasce to w sumie nie jest nic złego. W sumie no co on ma mówić o swoim pracodawcy? Jest to póki co chyba jedyny europejski, powiedzmy, polityk, który się wyraził pozytywnie o tym spotkaniu. Póki co reszta mówi, że żadne rozmowy o Ukrainie bez Europy nie mają racji bytu. Tak jak mówiłem już wcześniej, ja nie mam zbyt dużych nadziei związanych z tym spotkaniem. Zełenski ma w sumie do piątku czas na rozpętanie jakiejś kolejnej zadymy i to takiej grubszej, co by jakoś zasabotować ten szczyt. A propos Europy, to Izba Przemysłu Grupy Wyszehradzkiej wystosowała list otwarty do Ursuli von der Leyen w sprawie, jak się nie trudno domyśleć, przemysłu, a konkretnie do jego niszczenia m.in. przez Komisję Europejską. Jak dla mnie taki list jest zbędny, w końcu tej pani właśnie o to chodzi, by zniszczyć europejski przemysł i w sumie wszystko, co czyni Europę niezależną od swoich panów z USA. Podobnież mówię o nierównym traktowaniu wschodniej i zachodniej części Unii Europejskiej. Znowu, no ta pani jest Niemką. Ja jednak obstawiam, że oni doskonale wiedzą co i jak i ten list jest po prostu elementem kampanii PR-owej. W sumie jak praktycznie każdy list otwarty. Teraz pytanie, czy to może odnieść jakikolwiek sukces? Wiadomo, zobaczyłem to w naszych mediach, więc to już jest jakiś skutek, ale poza tym to raczej nie sądzę. W sobotę miał miejsce u nas na Stadionie Narodowym koncert rapera z Białorusi Maxa Korża. Wszystko fajnie, tylko że na koncercie było sporo młodych Ukraińców i to w wieku poborowym. Ale to jeszcze nie jest aż taki problem, bo na trybunach wywieszono flagę UPA i nikt oczywiście nie miał nic przeciwko.
Tak dobrze słyszycie, na Stadionie Narodowym wisiała sobie flaga morderców tysięcy Polaków i każdy miał to w D. Co prawda mamy zawiadomienie do prokuratury ze strony ośrodka do spraw walki z antypolonizmem, no ale póki co nikt z naszego kochanego rządu nie raczył zająć głosu. O tyle dobrze, że to jest możliwość do jakiegoś powiedzmy zabłyśnięcia teraz dla tej największej partii opozycyjnej, no i jakby co dla tych mniejszych również. No ale to oni tego bynajmniej nie robią z jakiejś miłości do Polski, no ale efekt się liczy, a na działaniach antyupowskich można teraz zgarnąć trochę kapitału politycznego, a koniec końców no to dla mnie się liczy efekt przede wszystkim. Ale nie jest to bynajmniej najgrubsza afera z Ukrainą w tle, jaka miała miejsce teraz w naszym kraju. Ponieważ na jednego z ministrów w nowym rządzie Donalda Tuska wyciekły tak zwane teczki, to naprawdę hardkorowe. Konkretnie tu chodzi o ministra aktywów państwowych Wojciecha Bułczyna. Ponieważ miał on wcześniej spółkę na terenie Ukrainy zajmującą się wydobyciem bursztynów. O ile o wielu surowcach słyszałem, tak bursztyn to raczej mi się z Ukrainą nie kojarzy. A mówimy tutaj o człowieku odpowiedzialnym m.in. za obsadzanie stanowisk w firmach państwowych. Zresztą był on już szefem jednej takiej spółki Skarbu Państwa, chodzi o PKP. Jak pamiętajmy, firma ta brała udział w przywożeniu do Polski ukraińskiego zboża za plecami naszych rolników. Wtedy się trochę dziwiłem, myślałem, że to stricte decyzja rządowa. No i nie żeby rząd jakoś z tym walczył, ale teraz wiem, że i sam prezes był bezpośrednio agentem obcych służb. Dodać trzeba, że on w ogóle ten fakt swoich biznesów zataił, to już wychodzi poza politykierstwo, to jest poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa naszego kraju. Może zamiast powoływać komisję do spraw wpływów rosyjskich, to niech może ktoś się zajmie takimi biznesmenami. Ja nie wierzyłem, że ta rekonstrukcja rządu przyniesie coś dobrego, no ale bez przesady. Zresztą to już się nawet tym zajął TVN, a kto w Polsce spędził więcej niż miesiąc, ten wie, że oni raczej za nic się do tuskowego rządu przypierdzielać nie będą. Ogólnie jest to gruba sprawa, której się będę jeszcze przyglądać na pewno, ale niestety mam obawy, że człowiekowi włos z głowy nie spadnie. Nie jest to zresztą jedyny zarzut, bo wśród jego współpracowników można wymienić chociażby szefa tak zwanej mafii paliwowej. Co najciekawsze, rząd to już się w ogóle tłumaczy, że na Ukrainie to on był mniejszościowym w ogóle udziałowcem i że on w ogóle nie wiedział, co się tam dzieje, ani tam nie miał z nikim kontaktów. W Izraelu mamy mieć podobno strajk generalny. Jest to pokłosie decyzji premiera odnośnie ofensywy na Gazę. Do tej pory mowa była o całej strefie Gazy, teraz mówimy już tylko o samym mieście Gaza, które i tak jest już ruiną. Wiadomo, to może być jakaś powiedzmy faza pierwsza czy coś w tym stylu, choć w ten sposób to oni tę Gazę to próbują zdobyć od 2 lat i im jakoś nie wychodzi, więc co się ma zmienić teraz?
Szczerze mówiąc, spodziewałem się takiego całościowego blitzkriegu, jak szaleć to szaleć, a biorąc pod uwagę przewagę militarną Izraela, to miałby to jakiś sens, powiedzmy, zwłaszcza no, że świat ma powoli dość tego zamieszania, więc czas tu nie gra na korzyść Bibiego. Mamy już bowiem zresztą nowe konsekwencje fiskalne nowej fali oburzenia. Norweski Fundusz Państwowy bowiem wycofuje wszystkie swoje udziały z izraelskiej giełdy. A jest to jeden z największych funduszy inwestycyjnych świata. Miał on tam udziały chociażby w firmie produkującej silniki lotnicze. Pytanie, czy ktoś jeszcze teraz pójdzie za tym przykładem, być może jeszcze parę państwowych firm z tych krajów, powiedzmy, oburzonych i parę takich, które mają bardzo małe udziały w tamtejszych spółkach. Ale i to już wystarczy, by trochę popsuć tamtejsze wyniki finansowe, no a pamiętajmy jednak, o kim my tutaj mówimy. No i podejrzewam, że jak wybory na prezydenta Nowego Jorku wygra Mamdani, to i on coś tam pokombinuje przy giełdzie. No pamiętajmy, że te wszystkie amerykańskie giełdy, no to one się znajdują fizycznie w Nowym Jorku, więc na pewno mógłby on jakoś uprzykrzyć życie inwestującym w Izrael. Jakiejś wielkiej zapaści nie prognozuję, raz, że mało kto lubi, jak mu się psuje biznes, dwa, lobby Pejsate ma sporą siłę, ale nadal jest to na pewno poważny problem dla rządu w Tel Awiwie. Co ciekawe, oznajmił o tym Jens Stoltenberg, który po byciu wieloletnim szefem NATO wrócił w Norwegii na swoją poprzednią pozycję, czyli właśnie ministra finansów. Podobnie uaktywnił się teraz Makaron. Mówi on już dużo o utworzeniu sił pokojowych ONZ-u do spraw Gazy. Przyznam szczerze, że ja nie za bardzo widzę innej opcji na pokój, no bo ktoś musi tam chociażby tej Gazy pilnować przed samym Izraelem. W takim Libanie na przykład siły pokojowe spełniają w pewnym stopniu swoją funkcję, to czemu nie tutaj? Tylko to też musiałyby być wojska z państw, z którymi pejsaci się liczą, ale jednocześnie nie takie, które im służą. Chińczycy byliby tutaj jak dla mnie idealni, choć na to się z kolei nie będą chcieli zgodzić Amerykanie, no ale w sumie skoro oni postępują wbrew Europie, na przykład z Ukrainą, przynajmniej formalnie, to nie widzę powodu, dla którego Europa miałaby się przejmować Ameryką w kwestii Bliskiego Wschodu. A jak już jesteśmy przy tym kraju, to nasz były szef MSZ-u Czaputowicz się wypowiedział o naszej ewakuacji Polaków z Izraela i czegoś takiego to nawet ja się nie spodziewałem, przyznam szczerze, że jak to przeczytałem, to mnie zatkało. Mianowicie ewakuacja obywateli Polski była błędem, bo zagrożenie się okazało iluzoryczne, a zasianie paniki nam Izrael nie wybaczy. Po pierwsze, to jakby ono było iluzoryczne, to by Izrael nie prosił o zawieszenie broni. Akurat kraj ten jest znany ze swojej cenzury, więc w te oficjalne dane to ja bym im tutaj nie uwierzył.
Po drugie, jaki będzie skutek konfliktu, no to ciężko stwierdzić przed samym konfliktem. A ewakuacja obywateli ze stref konfliktu zbrojnego to jest standard po prostu. Zresztą ta ewakuacja była dobrowolna. A Izrael to nam nie wybaczy samego faktu, że istniejemy, więc tutaj nie ma co się przejmować. Tak jak powiedziałem, mnie zamurowało po przeczytaniu tych słów. Jakby nie patrzeć, to nie dość, że to zawodowy dyplomata, to ten człowiek też wykładał na Uniwersytecie Warszawskim, jak nie wykłada do dzisiaj. Ja myślę, że ktoś mu za to po prostu zapłacił, bo aż tak tępym to chyba nie jest, ale nie wiem, czy to nie jest nawet gorsze. Narażanie zdrowia i życia naszych obywateli dlatego, że jakieś inne państwo może się obrazić, to jest jak dla mnie podejście karygodne. Ktoś, kto w ogóle coś takiego sugeruje w debacie publicznej, to powinien być z niej usunięty i to tak na amen. No ale żyjemy gdzie żyjemy i znając życie i tutaj nic się nie stanie. Kandydat na prezydenta Kolumbii Miguel Uribe zmarł w szpitalu po 2 miesiącach od zamachu. Mówiłem o nim wtedy, to i wypadałoby dokończyć tę historię. Winę ponoszą a jakże tamtejsze gangi handlujące białym proszkiem. Jest to największy kryzys polityczny w tym kraju od lat 30, odkąd tu właśnie zakończono walki z kartelami. Takie większe mam na myśli. Dodać trzeba, że sam Uribe miał lat 39, jak na prezydenckiego kandydata dosyć mało. No i zapowiedział też zwiększenie walk właśnie z kartelami. To w sumie taki troszkę mini Trumpek był. W wielu krajach ci trumpowscy kandydaci przegrywają, ale w żadnym w taki sposób. A to mimo wszystko jest nadal człowiek. Donald Trump wymyślił nowy deal, tym razem z prywatnymi firmami, bowiem szef Nvidia się z nim spotkał i Trump znosi dla nich wszystkie bariery handlowe na handel z Chinami. Tyczy się to również ceł. W zamian mają zapłacić de facto podatek 15% od przychodu z tego handlu. No i mamy to. Gospodarka centralnie planowana zawitała do Ameryki, bo to de facto jest taki korporacjonizm, jaki mamy w Korei, tudzież Japonii, a i historycznie mieliśmy chociażby w III Rzeszy. Notabene jest to dosyć śmieszne, że eksport chipów do Chin ma być zagrożeniem dla bezpieczeństwa narodowego, ale jak zapłacą haracz, to już się nic nie dzieje. A mówimy tu o eksporcie do Chin, największym rywalu Stanów Zjednoczonych. Pytanie jeszcze, co Trump jest w stanie zezwolić na wyeksportowanie w zamian za trochę dolarów. Arabia Saudyjska podobno chciałaby broń jądrową, oni są dużo bliżej. Oczywiście mniejsze firmy nie mają dojścia do króla, więc w ten sposób padną. No i walka polityczna w Stanach też się teraz przeniesie na kompletnie inny poziom, bo dojście do koryta to będzie teraz zwyczajnie kwestia być albo nie być. Oczywiście pytanie, co teraz na to sami Chińczycy, bo firma tak ściśle współpracująca z rządem może być dla nich trochę niebezpieczna. W dłuższym okresie oczywiście. Ja podejrzewam, że tak jak z większością tego typu deali, będą kupować tylko to, czego nie dadzą rady wyprodukować u siebie, a za parę lat skopiują. To był zresztą powód, dla którego część mikrochipów była niedozwolona do sprzedaży właśnie do państwa środka. Natomiast chyba najbardziej się dziwię temu, że nikt w Ameryce specjalnie przeciwko temu nie protestuje. W końcu to śmierć wolnego handlu i tak dalej. No i tak jak powiedziałem, to zabetonuje już system gospodarczy kompletnie.
Tak przy okazji zabetonowywania, to prezydent Stanów Zjednoczonych chce też sfederalizować Waszyngton. Oficjalnie miasto jest częścią dystryktu Kolumbii, który to niby nie jest stanem, no ale w sumie ma troszkę wszystkie kompetencje stanowe. Natomiast tak jak powiedziałem, oficjalnie jest to troszkę inny przypadek, zatem przy odrobinie kreatywności można się pokusić o przejęcie kontroli nad miastem przez władzę centralną. To jest z kolei zamach na inną świętość Amerykanów, czyli na autonomię stanową. Oczywiście dzieje się to dlatego, że w Waszyngtonie rządzą demokraci. To jest kolejne bardzo ważne złamanie reguł do tej pory rządzących tym krajem, bo skoro można przejąć kontrolę nad tym miastem, no to czemu nie nad innymi miastami? A nikt się w tej sprawie Amerykanów zresztą o zdanie nie pyta. Ogólnie no to zmiana kraju w państwo unitarne to myślę, że wyszłaby im na dobre, no ale nie w taki sposób. No a Trumpowi to zresztą tutaj też o żadne dobro narodu nie chodzi, no ale jak widać ten kraj ludzi wolnych wcale nie jest taki wolny i ci ludzie sami oddają dobrowolnie swoją wolność i to w tempie jak dla mnie zastraszającym. Greta Thunberg zapowiada przełamanie blokady Gazy. Jej flotylla miłości, radości i szczęścia ma wypłynąć pod koniec sierpnia z Hiszpanii i być na miejscu na początku września. O ile nie będzie ich eskortować równie wielka flotylla pancerników, to ja im nie wróżę sukcesu. Zresztą ona zapewne też wie, że to się nic nie stanie, że to do niczego nie dojdzie, w końcu już raz z taką flotyllą płynęła. Jak dla mnie to jest po prostu kolejna taka szopka dla atencji. Dziewczynką to ona już nie jest, ładna nie była nigdy, no to jakoś musi zarabiać na życie, a na pójście do uczciwej pracy no to ona jest zbyt wielka. No a to jest jakby nie patrzeć rzecz przykuwająca tak zwaną uwagę świata, więc i siłą rzeczy trafiają się ludzie, którzy będą chcieli to wykorzystać. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, link do zbiórki macie w komentarzu pod filmem, podobnie jak linki do wszystkich artykułów użytych w filmie, a jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.